Miasto Betlejem leży na terytorium autonomii palestyńskiej, tej samej, którą nazywa się trudno gojącą raną na politycznej mapie świata. Jednak na czas odpalenia betlejemskiego światła pokoju zawieszane są działania militarne. Tradycja, wymowna symbolika, gra pozorów? Jakkolwiek by brzmiałaby odpowiedź na to pytanie, jedno jest pewne. W przyrodzie nic nie ginie, ani dobro, ani zło. I to my decydujemy o tym bilansie. Tysiące kilometrów dalej w Domu Zdrojowym, gdzie wczoraj siedemnastego grudnia nastąpiło uroczyste przekazanie światła betlejemskiego, Piotr Piotrowicz, komendant hufca Związku Harcerstwa Polskiego Jastrzębie Zdrój, odpowiada na nasze pytania. Temat rozmowy jest wciąż ten sam.
My ten ogień pielęgnujemy cały czas w sobie. Zresztą misją między innymi Związku Harcerstwa, Harcerstwa Polskiego jest właśnie to: pomoc, przyjaźń, miłość, aby być dla siebie braterskim, aby pomagać i to nie tylko ogień dzisiaj jako płomień, ale chcemy, aby ten właśnie płomień był w naszych sercach i staramy się na naszych zbiórkach tą ideę cały czas, może nie bezpośrednio, ale poprzez czyny, które robimy w ciągu roku, pielęgnować.
A czy nie jest swoistym paradoksem, że to właśnie tam, w autonomii palestyńskiej, zaczyna się wędrówka pełnego magii światła?
To nie jest paradoks, to jest właśnie to najpiękniejsze. Przypominam, że w dniu, kiedy odpalamy ten ogień, skauci austriacy go odpalają, jest cisza. Nie ma działań wojennych i to jest najpiękniejsze, że mimo, że tam cały czas ta wojna, wojna trwa, właśnie chociaż na tą chwilę ludzie potrafią odłożyć broń, odpalany jest ten ogień i, on, i ten ogień idzie na cały świat, prawda? Drogą wszystkich, przez wszystkich skautów my przekazujemy ten ogień na wschód, do Danii. Także to jest piękne, żebyśmy pamiętali między innymi właśnie o tamtych ludziach, którzy no, nie mają tak dobrze jak my.
Środową uroczystość swoją obecnością zaszczyciła także prezydent Anna Hetman. Nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy nie zapytali naszej rozmówczyni o magię świąt.
Ze świętami to jest tak, że przekłada się to na wszystkie jakby etapy i sfery życia i przenosimy to z domu, z właśnie z harcerstwa, również do swoich miejsc pracy, bo ta atmosfera i te święta wnoszą, są takie magiczne. Ta tradycja światła betlejemskiego w tej chwili jest coraz szersza, coraz wid- bardziej widoczna i mam nadzieję, że będziemy tutaj, ci wszyscy, którzy dzisiaj tutaj byli, spowodują to, że ta magia świąt rozszerzy się na wszystkich mieszkańców naszego miasta.
I jeszcze na koniec, bo przecież nie mogło obyć się bez tradycyjnych jasełek, wyrazy szacunku dla małych aktorów, którzy stanęli na wysokości zadania, raz jeszcze udowadniając, że nic, dosłownie nic nie jest w stanie pokrzyżować ambitnych planów człowiekowi. Bo dobro jest w nas.
Nie bójmy się, radujmy się.